Przyznam szczerze, że i tutaj powiem małą anegdotkę. Wspólnie z moją żoną wybraliśmy się na spacer, między innymi na kładkę i na bulwary. No i żona też zwróciła mi uwagę na to, że no, trzeba jak najszybciej wziąć się za wycinkę tej zbędnej takiej zieleni, tych chaszczy nad Wisłoką, tak aby otworzyć rzekę dla mieszkańców. Jestem zdecydowanym zwolennikiem takich działań, bo po prostu to upiększy i uatrakcyjni ten teren. Więc to jest po pierwsze, jeżeli chodzi o udostępnienie bulwarów w jakiś sposób dla mieszkańców. Natomiast jeżeli chodzi o wspomnianą plażę, no to zwracam uwagę, że przez weekendy, to znaczy soboty, niedzielę miesięcy sierpnia i września, będziemy dążyć do tego, aby zamknąć ruch na rynku. Przywieziony piasek, który ułożony jest na kształt boiska do siatki i w weekendzie będzie udostępniana tam właśnie siatka do rozgrywek. Natomiast w normalnym, w innych sytuacjach będzie to można wykorzystać również jako plażę.
Czy zobaczymy na tym boisku również prezydenta?
No zdecydowanie tak.